Nowy teatr czy stary teatr? Teatr dobry czy teatr zły? To jest według mnie podział, a nie nowy i stary, bo, bo cóż nowego pod słońcem? Już ksiądz Kitowicz opisał, że rzeczy, które kiedyś były, yy, były, były w modzie, yy, podupadły, obecnie z powrotem wracają. I tak to wszystko trwa, tak to wszystko jest, to się to wszystko toczy. To, co kiedyś było piękne, jutro, dzisiaj jest piękne, jutro nie będzie piękne, ale pojutrze będzie z powrotem piękne. Podobnie jest z teatrem. No, no, cóż my możemy więcej wymyśleć? No tak to, co przed, przed, przed momentem powiedziałem, ile razy można rozebrać starych ludzi, stare kobiety, ile razy można pokazać brzydotę. W końcu, w końcu ta brzydota wyjdzie nam bokiem i będziemy chcieli zobaczyć rzeczy piękne. No ja sam brałem udział w tym moim czterdziestoletnim prawie e, życiu w teatrze, w wielu sztukach tak zwanych awangardowych, na które ludzie nie przychodzili, e, które mieli gdzieś. Myśmy się oburzali, dlaczego nie przychodzą. A dlatego nie przychodzą, że im się to nie podoba. Dlatego, że to jest bełkotliwe, dlatego, że, że to jest nieprzygotowane. No sam kiedyś brałem udział w, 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 w takim, ja wiem jak to nazwać, no, no, wydarzeniu słowno-muzycznym. Może złego słowa użyłem, słowno-muzycznym, bo to był występ zespołu M W dwa w Bari, gdzie, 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 gdzie na cześć, na cześć filozofa, który się tam urodził, mieliśmy zrobić wielką, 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 wielką inscenizację w kościele. Przygotowań do tego było mało, czasu było mało i wobec tego każdy robił to, co chciał. No okropne to było. No. A nazywało się, że to jest awangarda. Jeżeli taka awangarda, to ja dziękuję za taką awangardę. Jestem już za stary na to, żeby teraz szukać nowego teatru. Mnie coraz bardziej zaczyna interesować stary teatr. Ja pamiętam, oglądałem ostatnio, znaczy nie tak ostatnio, kilka miesięcy temu film ten Sala Samobójców Komasy, syna mojego zresztą przyjaciela, z którym mieszkałem w akademiku w szkole teatralnej tutaj na Warszawskiej pięć. I przez pół filmu nie mogłem znieść tego filmu, bo uważałem, że on nie jest dla mnie, bo to nie jest mój świat, komputery to nie jest mój świat, ten wirtualna rzeczywistość nie jest moim światem. Ja jednak jestem z czasów, kiedy wszystko można było dotknąć. Wirtualnego świata nie można dotknąć. Ale po pół godzinie doszedłem do wniosku, że to mnie zaczyna fascynować, że to jest rzeczywiście coś, co jest ważnym głosem w, w tej sprawie, nie tylko w tej, ale, ale w tej szczególnie, w tym, w tym właśnie, w, tym, w tej ucieczce młodych ludzi do wirtualnej rzeczywistości, do, do czegoś, czego nie ma, do czegoś, co jest, co jest kompletnie poza materią. No jednak nasz świat jest materialny, a abstrahując oczywiście Na, nasza dusza była zawsze naszą duszą, ale teraz doszła ta dusza tego komputera, ta dusza tego wirtualnego świata, która ja wiem, czy jest duszą, no może jest, no tylko nie zagrzebmy się w tym, nie, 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 nie wchodźmy tam za głęboko, bo zwariujemy. Tak jak bohaterowie właśnie Sali Samobójców. Bo w internecie można znaleźć wszystko. Można internet pokochać, można internet znienawidzić, można internet y, traktować jako źródło wiedzy, a można jako źródło ochyctwa, jako źródło przemocy, jako źródło y, czegoś bardzo złego, bardzo ohydnego. Wszystko zależy od tego, kto z niego korzysta, jak chce z niego korzystać, który guzik naciśnie po prostu. To, o czym mówię, muzyk, jakby pan go pytał o nową lub starą muzykę, też powiedziałby, muzyka jest albo dobra, albo zła. I mnie to jest obojętne, czy ten teatr jest współczesny, nowoczesny, czy on jest klasyczny, pod warunkiem, żeby był dobry, żeby mnie poruszył. Na razie mniej mnie porusza ten teatr współczesny, szczególnie brutalistów. Nie lubię rozebranych kolegów na scenie i nie lubię, jak e, zacytuję tutaj tego mm, Szyca, Borysa, jak na, na scenie y, moi koledzy wsadzają sobie kamień do dupy. Y, To jest jego cytat. Pamiętam, Jaśka grałem w Weselu. Jak byłem młodym chłopcem, w Weselu Mikołaj robił również w Teatrze Słowackiego. Grałem Jaśka. No Jasiek, który wpada, chyćcie koni, chyćcie broni, czeka was Wawelski dwór. I to było, że tak, po czym grałem Jaśka w Weselu Wajdy w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, już po zmianie. I teraz jak wpada mi chyćcie koni, chyćcie broni. Do kogo? Po co? Po co mają chwytać za broń? Co ja do blokad samoobrony wzywałem wtedy? Do czego ja mam wzywać? Gdzie czeka Wawelski dwór? Co? Przecież już mamy, wobec tego do czego wzywać? Zresztą no, cała nasza literatura, ta narodowo-wyzwoleńcza, która była naszą takim trzonem naszego teatru, się wywróciła. No bo dzisiaj, no cóż, no, no możemy dziady zrobić. No, no, no dobrze, tylko że one brzmią zupełnie inaczej niż w sześćdziesiątym ósmym roku na przykład. Prawda? Ja pamiętam, kiedy robiliśmy, była premiera scenariusza dla trzech aktorów w Teatrze Stu w osiemdziesiątym siódmym roku. Cenzura wtedy jeszcze była. Cenzor jak zwykle przyszedł na, na trzecią czy drugą generalną. Obejrzał, no spektakl kompletnie apolityczny, nie ma w ogóle związku z polityką, ale tam było zdanie, że Janek Peszek mówił do mnie akurat, że, że przyjacielu, jak, a potem wychodzisz jak z kina przyjaźń.
I to kino Przyjaźń wtedy, w tamtych czasach, dzisiaj nic by nie mówił. No, nazwa Przyjaźń jakaś banalna, jakaś pretensjonalna, kino Przyjaźń. No ale wtedy to było, to był Układ Warszawski, to było R W P G, to było to wszystko, co, co, co przyjaźń yy, miało oznaczać. W stanie wojennym, przed stanem wojennym yy, każdy teatr miał, yy, miał repertuar złożony ze sztuk Havla. Yy, bo one były, one były no, dysydenckie, one były właśnie nam potrzebne. Kto dzisiaj gra Havla? Nikt. Nikt. O Havlu bardziej się mówi jako o byłym prezydencie Czech niż yy, dramaturgu, no, który był no, dobrym, wspaniałym dramaturgiem, mądrym, fantastycznym człowiekiem. Niestety nie poznałem go, mimo że bardzo chciałem go poznać, ale nie poznałem. Yy, przypuszczam, że był to no, no, ujmujący, charyzmatyczny człowiek, yy, kochany przez Czechów, których ja też zresztą uwielbiam, yy, szczególnie literaturę czeską, zresztą muzykę Czechów. No, teatr, humor czeski, humor czeski genialny.
Humor też z pewnością.